W trzecim miesiącu odbywania stażu dyrektor szpitala odesłał mnie na 2 tygodnie do Kalisza, ponieważ tutaj czy lekarz się rozchorował, no w każdym razie brakowało lekarza. I pamiętam, że pierwszym moim takim pacjentem, którego najbardziej zapamiętałem, to był Radecki Kazimierz.
O.
No, miał wypadek motocyklowy w przeddzień i przyszedł znowu taką już stopą opadniętą. Skierowałem go do chirurga i ten niedowład nerwu strzałkowego już mu pozostał do końca życia, już tam chodził z tą stopą opadniętą, także no to mi utkwiło w pamięci. No i później wróciłem po 2 miesiącach dalej na staż. W następnym roku oddelegowano mnie na 4 miesiące, jak byłem na stażu, żeby tutaj też lekarz został zwolniony, jakieś były. No i po zrobieniu stażu zacząłem specjalizację z pediatrii i był telefon z Kalisza. Władze miasta dzwoniły do dyrektora Wydziału Zdrowia, czy mógłby ze mną porozmawiać, bo mu się podobało, że jak dojeżdżałem w tym krótkim czasie, no w jakiś sposób zapamiętali mnie i chcieli, pragnęli, czy mógłbym wrócić. No i tak za namową władz, wtedy był sekretarzem Tomaszewski, przyjechałem tutaj na staż i kontynuowałem specjalizację, najpierw pierwszego stopnia.
Panie doktorze, a pierwsze takie kroki w Kaliszu Pomorskim?
No więc pierwsze kroki. Mieszkania jeszcze nie miałem i przez jakiś czas mieszkałem tam w tej przychodni starej. Tam na górze była gabinet lekarski, gabinet stomatologiczny, na dole była izba porodowa i takie maleńkie, maleńkie pomieszczenie, 2 na 4 i tam Mieszkałem przez ponad rok czasu.
Gdzie mieściła się ta przychodnia?
Mieściła się, co? Tam, gdzie w tej chwili jest ten MOPS, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, tam mieściła,
Mhm. Bo mało osób wie o tym, nie wszyscy.
no tam się mieściła przychodnia, później przedszkole było, a teraz tam jest ten MOPS.
Tak.
I się mieściła i tam też jak już tam mieszkałem, to jak był poród, to musiałem schodzić i pomagać przy porodach, przy odbieraniu porodów. To takie były pierwsze kroki.
Od którego roku pan w Kaliszu?
Ja tam mieszkałem od 65 roku przez ponad rok. W 67 roku przychodnia została wybudowana.
Mhm.
Mieszkania przy przychodni tutaj były wybudowane i zamieszkałem przez parę lat, mieszkałem tutaj przy przychodni w jednym z tych mieszkań, prawda?
Mhm.
No a dopiero później, gdzieś po 7-8 latach się pobudowałem już tam na ulicy. Było ciężko, ponieważ przez 24 godziny trzeba było być gotowym do udzielania pomocy. Nie tak jak teraz, że jest pogotowie, że pracujemy od 8 do 18, a później zakłady, które udzielają nocnej i świątecznej pomocy. Pamiętam w latach 70. do Suchowa jechał taki pan Maślak, żukiem wiózł pracowników, to było jakieś święto, 1 maja czy coś w tym rodzaju, i rozbił się w połowie drogi pomiędzy Kaliszem a Suchowem, uderzył w drzewo i też zostałem wezwany, chyba z 8 osób, w rowach, na polu, wszędzie, każdy woła pomocy i trzeba było jakąś segregację przeprowadzić, żeby no, tym najbardziej ciężko poszkodowanym udzielić pomocy i wezwać pogotowie. I to był też taki szokujący przypadek, ponieważ to byli bardzo ciężko poszkodowani ci ludzie.
Na co kiedyś chorowano, a na co dzisiaj? Czy można dojść do jakichś takich wniosków, że dawniej może były inne choroby, dominowały?
Przede wszystkim w latach 60. Nie było sprzętu medycznego, nie było aparatury medycznej, nie było wielu odczynników i te choroby były trudno wykrywalne, bo o cukrzycy niewiele wiedzieliśmy, o miażdżycy niewiele wiedzieliśmy. Było dużo chorób zakaźnych w tym czasie, odry było bardzo dużo, świnki, różyczki, ponieważ szczepienia dopiero zaczynały wchodzić regularnie. I bardzo dużo dzieci chorowało na różnego rodzaju choroby zakaźne wieku dziecięcego. I czasami Trzeba było skierować do szpitala i to te dzieci bardzo ciężko chorowały. Pamiętam jedno dziecko było chore na ospę wietrzną. Miał gorączkę, rodzina podała mu aspirynę, polopirynę, to było dziecko 10-letnie. I na skutek tego doszło do uszkodzenia mózgu. Aspiryna u dzieci do lat 13 może spowodować bardzo ciężkie uszkodzenie mózgu i ten chłopiec później jeszcze ze 2 lata go spotykałem w szpitalu, cały czas leżał i zmarł w końcu. To zdjęcie wykonane zostało w 1971 roku, tak.
Pierwszym roku.
Przychodnia została wybudowana w 1967, czyli 5 lat, to jeszcze nowa przychodnia była. Tutaj widzę, że palmy stoją ładne. I na tym zdjęciu od lewej ja stoję, tutaj następnie pani Lasota, to felczerka, ale cały czas pracowała w punkcie szczepień. Tutaj stoi doktor Bożek i jego żona, która była pomocą stomatologiczną, Urszula, tak, pracowali w szkole.
Urszula?
Tutaj stoi stomatolog, która pracowała w przychodni, Zosia Hajduk. Tutaj izbę porodową zaprosiłem, na górze była izba porodowa w tym czasie. Tam panie salowe, tutaj pani Pszkit. Drugie zdjęcie to rok 1976, pochód pierwszomajowy. Tak Kalisz wyglądał, to główna ulica, ta tutaj Wolności, bloków nie widać, kościół widać, to chyba gmina, tylko też jeszcze nie taki jeszcze stary budynek.
Mhm. Jeszcze bloków nie widać. Mhm.
No i tutaj idzie cała załoga. Widzę, że pani Krysia, Janina Bogucka, ona teraz Wróbel się nazywa, też ona pracuje tam z chirurgiem, tym Milcem z Wałcza.
Pani Krystyna?
Tutaj chyba pani Kołodziejska. Jeden fakt pierwszomajowy wspominam jako bardzo przykry, ponieważ w czasie no, tej manifestacji czy marszu pierwszomajowego pierwszy sekretarz partii, pan Henryk Tomaszewski, zasłabł.
Mhm.
Akurat szliśmy ulicą Mickiewicza, pochód szedł, on mieszkał na Mickiewicza. Szybko go wprowadziliśmy do domu i zanim karetka przyjechała, to zmarł. Dostał ciężkiego zawału serca z obrzękiem płuc i zmarł. To był bardzo przykry. Pochód jeszcze się nie skończył, a główny jakby przewodnik tego pochodu umierał, prawda, i zmarł.
Pan się przez tyle lat nic nie zmienia. Leczył pan moją babcię, moją mamę, mnie. I ja pamiętam, jak przychodziłam do pana doktora, to bałam się oczywiście, no patyczka do gardła. Zawsze mówiłam, że będę głośno mówiła A, tę głoskę centralną. Ale pytanie jest takie, co pan doktor czyni, że tak dobrze wygląda, że się nie zmienia?
<laughs> Nie, no, bez przesady.
Bo to jest tyle lat, pan doktor jest doktorem czterech pokoleń i no się nie zmienia. Ja patrzę tutaj na zdjęcie właściwie, dyplom 96 rok, 1996 i tak jak spojrzę na pana doktora z dawnych zdjęć i teraz tutaj.
Akupunkturę zrobiłem, bo oprócz pediatrii to jeszcze szereg po specjalizacji porobiłem, prawda?
Mhm. Ale właśnie co pan doktor, jakie daje recepty? Bo czasem widzę pana doktora nad Jeziorem Młyńskim, jak pan doktor z żoną spacerują, ale jakie są, jaka recepta na taki wygląd, na takie zdrowie?
No, przede wszystkim moim zdaniem ruch musi być, to dosyć odpowiednia dawka ruchu.
Mhm.
Dzisiaj też żoną wybieramy się już na stadion, tam około 18, te wszystkie przyrządy, nie wiem, czy pani chodzi, zna te wszystkie.
Tak, tak, wiem, znam.
No, to chodzimy 3-4 razy w tygodniu, na kijkach, na rowerach.
Mhm.
No ruch musi być, no i w miarę dieta taka, nie zbyt. Jak patrzę na ludzi, którzy kupią golonki, jakieś boczki, a ma cholesterol 300 i kupuje, no to jak może dobrze prosperować. Także, że ludzie nie dbają o zdrowie. Nikotyna, alkohol w nadmiernych ilościach, zła dieta, brak ruchu, to są te podstawowe rzeczy.
Mhm.
Zresztą w tej chwili w drabinie zdrowia, podstawą drabiny zdrowia to jest przede wszystkim ruch. Dopiero później warzywa i owoce, później białka, a mięso to już tam w małym procencie.
Mhm. Na samej górze.
Się przywiązałem do pacjentów, do społeczeństwa i chyba to głównie też w tej chwili i żona mnie namawia i dzieci, żeby już kończyć to pracę, ja tak jeszcze rok, jeszcze rok, jeszcze rok. Ponieważ nawet szkoda mi tych pacjentów zostawić, a ksiądz Leon Dyga, jak mi życzenia składa kiedyś, żeby pan jeszcze został, jeszcze z rok, że dwa, dopóki ja nie umrę, <laughs> żeby pan był tutaj w Kaliszu.
To każdy pacjent będzie tak <laughs> mówił, bo ja tak samo nie wyobrażam sobie.
Także to człowiek zna wszystkich ludzi, całe ich życiorysy i wszystkie pokolenia, prawda? Dlatego czasem jak na jakimś spotkaniu to, a jak to było, a kto to był tam tak, a czyje to z domu ona jaka, czy ten on kto, no to wszystko człowiek wie, prawda?
Mhm. Co to jest, panie doktorze?
Zająłem pierwsze miejsce w powiecie, mój zakład, jako pierwsze miejsce na te 14 przychodni w powiecie.
O to gratulacje.
W kategorii przyjazna przychodnia pacjentów w powiecie drawskim w plebiscycie Hipokratys był taki plebiscyt Głosu Koszalińskiego, to można było głosować przez internet i zająłem pierwsze miejsce.
Pacjentom. Przychodnia przyjazna pacjentom. Mhm.
W 2014 zdobyłem laur pacjenta w plebiscycie ogólnopolskim jeszcze też, tam na drzwiach wisi to wszystko.
Mhm.
Zdobyłem laur pacjenta.
To brawo, duże gratulacje.
No, także.
Bo to jest takie od serca, prawda? Nagroda od serca.